Cześć, w tym filmiku pokażę Wam, jak za darmo pobierać gry na system iOS, na iPhony, iPady i inne urządzenia od Apple. No to robimy tak. Wchodzimy w Safari i wpisujemy iOS m.us, sorry, tu się pomyliłem, iosm.us i tutaj pobieramy, dotykając w ten prostokąt czarny Download on your iDevice. Pobieramy tą aplikację. Zapyta się nas, czy chcemy to pobrać i klikamy, że tak. Następnie pobiera nam się ta aplikacja. Wchodzimy tutaj. All Apps and Emus i tutaj musimy sobie znaleźć takie coś jak Hipstore. I, znaczy ja nie będę tego pobierał, bo już to pobrałem. No, jak mamy to? A, czekajcie. Jeszcze przed tym, jak w to wejdziemy, pokażę nam, że nie możemy w to wejść, ponieważ ta aplikacja nie jest pobrana z App Store i nie jest zaufana. Dlatego wchodzimy w ustawienia ogólne, następnie w profile i urządzenia zarządzane. No i to było tutaj, tak. I tutaj, gdzie jest napisane usuń program, powinno być napisane ufaj tej aplikacji, coś w tym stylu, nie pamiętam już. I po prostu to klikacie i gotowe. Następnie wchodzicie tutaj, wybieracie sobie, jaką chcecie grę i pobieracie. Nic trudnego. Ja sobie pobrałem, tutaj już wam pokażę My Apps, a tu nie mam, ale pokażę wam też, że nie kupiłem, tylko najzwyczajniej pobrałem GTA Liberty City.
Właśnie, Liberty City Stories. Nie mam kupionego. A tutaj pyk, GTA Liberty City Stories, ustawienia, profile i zarządzanie, profile urządzenia zarządzane, przepraszam. I tutaj Being Xun New Technology, nie wiem, co tu jest napisane. A nie, to nie jest to. O, Digital Storage Company. O właśnie, ufaj, zaufaj, gotowe. I wchodzę w grę. I wszystko działa. No, mam nadzieję, że Wam pomogłem. No i cześć.